Zarabiamy po 20-30 euro obrotu, nie mylić z zyskiem.
Mam nadzieję, że może coś się jednak zmieni, ale się nie zmienia i to jest na granicy opłacalności.
Na targowisku w Lubieszynie spędziliśmy dzisiaj ponad godzinę, próbując przekonać do rozmowy kupców, którzy prowadzą tutaj codzienną działalność. Nie było to zadanie łatwe, bo większość z nich po prostu z mediami nie chce rozmawiać, ale chętnie dzieli się swoimi historiami, obserwacjami, spostrzeżeniami z tego, jak wygląda sytuacja na pograniczu, po prostu przekazując te informacje do tego, żebym ja je wam opowiedział. Musicie więc mi wierzyć na słowo, że nastroje na targowisku są po prostu dramatyczne. Jeżeli chodzi o ilość ludzi obecnych tutaj na miejscu, jak i jeżeli chodzi o ilość klientów, ilość gości z Niemiec i ogólnie ruch na pograniczu polsko-niemieckim. Pytaliśmy głównie o to, jak zmieniła się sytuacja tutaj w tym miejscu od momentu, kiedy wprowadzono kontrolę na granicy. Przypomnę, że te kontrole zostały wprowadzone nieco ponad tydzień temu. I rzeczywiście głosów krytycznych względem tych kontroli było tutaj całkiem sporo. Aczkolwiek dominujące głosy były takie, że ogólnie sytuacja w Niemczech powoduje, że ruch na tym targowisku jest mniejszy. Wielu Niemców po prostu tutaj nie przyjeżdża ze względu na ceny, argumentując to na przykład kryzysem gospodarczym. Jeżeli chodzi o sam ruch, to my tutaj się znajdujemy w sobotę. Samochodów na parkingu trochę jest, aczkolwiek wszyscy kupcy byli zgodni, że ilość gości jest z miesiąca na miesiąc coraz mniejsza. Ilość turystów, ilość osób dokonujących zakupów, ilość osób obserwujących towary jest po prostu z miesiąca na miesiąc coraz mniejsza. Słyszeliśmy takie sformułowanie jak agonia, ale słyszeliśmy także sformułowania, które mówią, że jest szansa, że tutaj tych gości będzie więcej, ale ta różnica cenowa po prostu musi się zmienić. Z kilkoma osobami udało nam się porozmawiać. Posłuchajcie tych relacji. Jeżeli chodzi o sytuację obecnie na targowisku, to czy ten odpływ klientów w ostatnim czasie jest jeszcze bardziej widoczny?
Moim zdaniem jest taki sam odpływ już od roku, tak mniej więcej odpływają <laughs> od nas klienci. Nawet którzy przypłyną, to oni nie kupują po prostu. Jest taka sytuacja, że chodzą, nawet jak jest frekwencja, nawet jak jest więcej samochodów, to się to nie przekłada na nasze zarobki i to tak jest, to nie ma różnicy w tym czasie, kiedy zostały kontrole wprowadzone na granicy, to się nic nie zmieniło tak naprawdę. Ich nie ma, a jak są, to patrzą, mówią, że u nich jest kryzys, oni mają duże płaty, że dużo płacą za prąd, za wynajem mieszkania i tak dalej, czynsze i po prostu to ich skłania do oszczędności, szparen, szparen, no i tak mówią.
W tym kontekście, jeżeli chodzi o kontrole graniczne, w ogóle to sytuacja właściwie się nie zmieniła. Dlatego, że w ogóle Niemcy nie przychodzili, mało ich jest, oni przychodzą, ale w małych ilościach. I żeby tutaj powiedzieć, że akurat przy kontrolach, ja jestem za tą kontrolą przygraniczną, żeby była jasność, bo kwestia pieniędzy to jest jedna sprawa, ale kwestia bezpieczeństwa jest naczelną sprawą. I tutaj nie chcemy tych uchodźców, którzy właściwie ani do pracy się nie garną, ani do niczego, poza tym inna mentalność. To w ogóle Ja jestem Polką, żyję w Polsce i chcę żyć po polsku, krótko mówiąc, tak?
Ruch się skończył, proszę pana, w tamtym roku gdzieś tak październik, czy nawet i wcześniej, tak.
Wcześniej.
Nie, jeszcze lato jakieś było względne, nie mówmy tam o jakichś tam nie wiadomo jakich rzeczach. I od tego momentu ludzie zaczęli opuszczać stoiska, ci co mieli po 5, po 6 stoisk likwidowali do 2, bo nam się po prostu nie opłaca. Zarabiamy po 20-30 euro obrotu, nie mylić z zyskiem. Gdzie musimy opłacić za same stoisko prawie 2000, 10 metrów kwadratowych, ZUS-y po 2,5, 2600 i tak to wygląda, taka sprawa.
Coś sobie upatrzą, że im się podoba, to mówią, że jak dostaną rentę czy wypłatę, to wtedy to kupią. I generalnie jest tak, że ten kryzys, który jest w tej chwili u nich, o którym oni mówią, jest przekładany tutaj na to nasze <laughs> handlowanie. No i tak to wygląda. I ponieważ jesteśmy tutaj długo, tu nie ma nowych kupców, tylko jesteśmy od paru dziesięciu lat ciągle, no więc tą siłą rozpędu jeszcze tu jesteśmy. I tak jak na przykład moja sytuacja jest taka, że powinnam już zamknąć to stoisko, to trwam w tym, bo mam nadzieję, że może coś się jednak zmieni, ale się nie zmienia i to jest na granicy opłacalności tak naprawdę i nawet nie wiem, czy nie dokładam.
Te kontrole nie wpłynęły na ten handel, który jest. Żeby była jasność, nie wpłynęły. Handel, jak koleżanka mówi, już był rok temu, nawet chyba wcześniej w ogóle. To jest związane z cenami, czyli COVID, Ukraina, ceny poleciały do góry i to jest związane z tym, że ceny zaczynają się wyrównywać, tak? I w związku z tym oni za autokar, żeby tu przyjechać, płacą 35 zł, 35 euro i im się jakby to nie opłaca.
Kontrole na granicy polsko-niemieckiej trwają od 7 lipca i na ten moment zapowiedziane są mniej więcej do 5 sierpnia, aczkolwiek Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji nie wyklucza tego, że te kontrole mogą zostać przedłużone. Kontrole ze strony niemieckiej trwają od października roku 2023, trwają do tego momentu. Osoby, z którymi rozmawialiśmy, mówią, że intensywność tych kontroli jest naprawdę bardzo różna. Od takich momentów, kiedy rzeczywiście trzeba kilka minut, kilkanaście minut poczekać i zaprezentować to, co się ma w samochodzie, do takich kontroli, które trwają dosłownie kilka minut, chwilę, moment i nie mają one żadnego wpływu na to, jak dociera się tutaj na granicę polsko-niemiecką po właśnie stronie polskiej. Jeżeli chodzi więc o ruch klientów, to trudno jest powiedzieć, w jaki sposób to ma bezpośrednie przełożenie, ale nasi rozmówcy nieoficjalnie, zaznaczam, bo to bardzo ważne, często podkreślali, że Niemcy generalnie bardzo często słyszą w mediach o tym, że ten ruch na granicy jest kontrolowany, że te utrudnienia mogą mieć miejsce, co może również bezpośrednio wpływać na to, że tych klientów tutaj po stronie polskiej po prostu jest trochę mniej. Kupcy jednocześnie podkreślali w rozmowie z portalem wszczecinie.pl, zaznaczę po raz kolejny nieoficjalnie, bo przed kamerą mało kto chciał rozmawiać, że to targowisko działa, że zapraszają klientów i że również goście ze Szczecina, goście z Polski są tutaj mile widziani i na pewno znajdą produkty dla siebie.